Pierwszy dzień. Wielkie podziękowania dla Was, że jesteście, że wytrwaliście przede wszystkim. I marzy mi się mam taką wizję, że każdego z Was zauważę na jakiejś scenie, gdzie będzie 1000 osób. Minimum. Tak jak powiedziałem wcześniej, to jest początek. Wytrwaliście do tej pory, to pójdziecie dalej. Tak jak powiedziałem, nie ma powrotu, nie ma odwrotu. Idziemy z misją.
To prawda.
Zdrowie wasze!
To zdrowie, zdrowie mistrza, tak?
Zdrowie mistrza, tak. I smacznego!
Zdrowie wasze.
Jeszcze przed przystawką muszę to zrobić. Żeby jedzenie było smaczniejsze.
Come on, come on.
Monika. Monika.
Czy jest aparat nasz?
Gratulacje. Dziękuję.
Dziękuję za wszystko.
Oddychać przez różową słomkę, a cudownie tak rozmawiać bez niemiłych wspomnień, a każdy dzień mówi nam coraz więcej.
Brawo!
Pokaż, na co cię stać, ale nie jeden raz.
Nic nie będę mówił.
Nic dodać, nic ująć.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. To trzeba się skamerować tu, tu. Jezu, się Dziękuję bardzo.
Adam!
Come on.
Pokaż, na co cię stać, ale nie jeden raz. Słuchaj,
Adam, rock'n'rollowy biznesmen.
Pięknie dziękuję, pięknie dziękuję, dziękuję.
Proszę bardzo. Niech ci służy.
Zmienią nic, nie zmienią nic, nie zmienią nic.
Żeby ślicznie wyglądało też u ciebie na kolanach.
Cieszę się bardzo, że mogę być w waszym teamie.
Szybciej niż nie jeden chciałby biec, a możesz tak, tak po prostu znów zakochać się. Nowy dzień
I
daje nowe życie. Zaufaj sobie jeszcze.
Tu kręć.
Tak.
28 lat na to czekałem.
Come on, dzięki, dzięki.
Dzięki wam serdecznie.
Voilà. Niech zdobi twój pokój.
Yes.
Mówią wszystko, lecz nie zmienią nic. Oho, pokaż, na co cię stać, ale nie jeden raz.
Come on, jesteś gotów. Jesteś gotów. Bardzo proszę.
Może powiedzą ci wszystko, ale nie zmienią nic. Nie zmienią nic. No, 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 no.